Siemano widzowie, jak widzicie, Dimitri już idzie w moją stronę, bo wiecie, co będziemy robić? Będziemy budować Panzerwagen Dimiter cztery, czyli zarąbisty czołg z Dimitrim. Także moi drodzy, zaczynamy. Teraz będziecie widzieć krótkie przebitki. trzy, dwa, jeden. Moi drodzy, właśnie trwa przymiarka. Działa. Dimitri nie tak na odwrót to działo ma być. O, dokładnie. Właśnie trwa przymiarka, działa. Już powoli. Konstrukcja jest, zobaczcie, jak to jest wielkie w ogóle. Ale będzie. Ogólnie czołg będzie S T R V. Także S T R V Dimiter sto trzy B. Także moi drodzy, będzie, będzie konkret. Oczekujcie i oglądajcie dalej. Moi drodzy, także Panzerwagen Dimiter cztery już prawie ukończony. Zostało się jeszcze... <laughs> A, Dimitri, gdzie tam robisz? Zostało się nam jeszcze dodać do niego e, koła i zostało się nam zamontować działo poprawnie w środku. I potem zobaczycie, jak to fajnie strzela i jeździ. Także widzimy się za chwileczkę.